Apetyt na pomorskie.
Nasze stowarzyszenie zajmuje się głównie dziedzictwem kulturowym i, i kulinarnym województwa pomorskiego. Obecnie jesteśmy tutaj na terenie Władysławowa w powiecie puckim i tutaj też realizujemy projekty związane z promocją, ochroną dziedzictwa kulturowego i kulinarnego. Wnioskowaliśmy na listę produktów tradycyjnych Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Wnioskowaliśmy o cztery produkty. Pierwszym produktem, który został wpisany, to był śledź mancowy po kaszubsku. Następnym produktem były właśnie dzisiejsze, które Państwo widzieli, kaszubskie bretlingi. Następnym produktem, który też został wpisany na listę produktów tradycyjnych, jest helski aszua. I ostatnią potrawą jest kaszubska zupa bańtkowa. Kaszubskie bretlingi dodatkowo dostały bursztynowy laur marszałka w konkursie Smaki Regionów, czyli praktycznie te wszystkie potrawy, proste potrawy kaszubskie rybne, znalazły się bardzo wysoko, jeśli chodzi w rankingu potraw, najlepszych potraw polskich regionalnych, więc jest to też nasz sukces, jako pierwsi dokonaliśmy tego. W sumie jak do tej pory tylko cztery potrawy z Kaszub Północnych znalazły się właśnie na liście produktów tradycyjnych ministerstwa. Kaszubskie bretlingi to jest taka potrawa, która przechodzi z pokolenia na pokolenie i generalnie to jest bardzo prosta potrawa. Ale jak to zawsze powtarzam, diabeł tkwi w szczegółach, więc szczegółem jest to, że ona musi być jednak wypatroszona, ta szprotka, tak? Musi być wrzucona od razu na gorący tłuszcz, to ona musi się jakby ściąć szokowo. Czyli musi być w środku soczysta, a na zewnątrz chrupka. Ja generalnie jestem zwolennikiem bardzo prostych kuchni. Ja uważam, że im bliżej od pola do stołu albo od morza do stołu, to jest kuchnia najzdrowsza i najlepsza. Czyli pro, prosta kuchnia, nieskomplikowana. Bretling jest po prostu na kaszubską nazwą szproty. Tak ją nazywali rybacy od pokoleń, tak nazywamy ją teraz my. Czyli bretling to szprota, tak samo jak bańtka, czyli mała flądra. Jeżeli ktoś chce poczuć Kaszuby, to musi to zjeść. Po prostu musi to spróbować.
Apetyt na pomorskie.